Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Pet Simulator 99. W dzisiejszym odcinku sprawdzimy sobie, ile ja zarabiam diamentów, ile jestem w stanie zarobić diamentów tymi moimi petkami, moimi książkami i wszystkim, co użyję. Więc już wam pokazuję, cóż to będzie do tego użyte dzisiaj. Tutaj mam potki odpalone, już jakieś mi tutaj zostają, więc to mi wystarczy na test. Więc to zostaje, to są potki level który? To są level 3. Na razie to wystarczy, no jak widzicie wyżej, no nie mam za bardzo tych potków, które bym chciał. Dodatkowo książeczki, jeżeli chodzi o książeczki, myślę, że to jest najlepsze ustawienie, znaczy się Strong Pet, jeżeli nie macie siły, tak jak ja, no to Strong Pet się tutaj przydaje, jednak 90% więcej damage'u każdy pet ma, więc to się przydaje. Do tego mam Fortunę, która daje 40 do diamentów, a na diamentach mi najbardziej zależy, i diamenty szóstkę mam, które dają 45%. No nie mam wyższego, nie mam siódemki, no więc pracujemy z tym, co mam. Do tego mam krytyk szóstkę i Treasure Hunter szóstkę. To chodzi o to, żeby troszkę szybciej rozwalać. Tutaj jeżeli chodzi o krytyk i siłę, to mi troszkę pomoże w rozwalaniu, a Treasure Hunter, żeby jeszcze dropić jakieś itemki, bo chcę zarobić tutaj diamentami z tych dwóch książek, no i itemki, które będą wpadały, to też są diamenty, więc to też będę dzisiaj zliczał. Do tego użyjemy sobie oczywiście wszystko, co mam. Mógłbym mieć więcej, ale użyjemy tylko tego, co tutaj mam, więc używam wszystkich piłeczek, wszystkich kości, jabłuszka, banany, pomarańcze oraz ananasy. W zasadzie nic więcej nie mam. Czemu? Aha, piłkę użyłem i jabłuszko użyłem. Dobra, wszystko mamy. Użyjemy sobie do testu flagę fortuny, więc szybciutko wbijam, od razu odpalam, no i jak się skończy, to będziemy dokładnie wiedzieli, ile zarobiłem. Więc ja tutaj będę patrzył, podliczał, przyspieszymy troszkę ten filmik i zobaczymy na koniec, czy dam radę w ogóle to podliczyć. Teraz 85 było chyba i mi już zniknęło, więc już na początek mamy 85.
No i jak widzieliście, troszkę się udało zebrać. Troszkę jestem zaskoczony, że aż tak dużo, więc <laughs> całkiem ładnie poszło, powiem szczerze. Ja sobie tutaj będę dalej zbierał i już wam mówię, cóż to z tego wyszło. Jak dobrze podliczyłem, to dałem radę tutaj zarobić 6,5 tysiąca, prawie 6,5 tysiąca. To wychodzi na godzinę o jakieś 78 tysięcy. No i powiem szczerze, że to chyba takie słabsze podejście było, więc 78 tysięcy, no to w ciągu 24 godzin bitego zbierania, no to jestem w stanie prawie 2 miliony zarobić, więc całkiem spoczko. Myślę, że jeżeli chodzi o tą ilość petów, którą mam, to jest całkiem spoczko. Ale zanim uznamy to za najlepszy wynik, jaki tutaj mogłem zdobyć, to skoczę sobie na jedną mapkę bliżej i tutaj postawię jeszcze raz flagę fortuny i zobaczymy, jak to tutaj wyjdzie, czy tutaj wyjdzie lepiej, no bo zasada jest taka, że jesteśmy mapkę do tyłu, więc mogę rozwalić więcej tych wszystkich skrzynek. No i jak widzicie, no już zaczynamy, więc zobaczymy, ile tutaj wyjdę. Czy wyjdę więcej, czy lepiej wyjść, jeżeli mamy słabsze petki do tyłu, czy jednak stać na najnowszej mapce. Także za sekundę się przekonamy. No i tutaj zebrałem 4400, więc na godzinę by to było 52 tysiące, a na cały dzień 1 300 000, 1 300 000. No więc wychodzi na to, że obojętnie jakie mamy petki, lepiej iść na mapę najlepszą, postawić sobie tutaj flagę jakąkolwiek, albo diamenty, albo fortunę, najlepsze pety założyć jakie mamy, najlepsze książki, najlepsze potki, no i tutaj męczyć. Wychodzimy tutaj dużo lepiej niż na mapce wcześniej, więc polecam każdemu iść jak najdalej się da, jak najdalej potrafi, naprawdę ładnie można zarobić. No i jak na mnie z takimi petkami, To myślę, że całkiem ładnie mi to poszło. Dobra, także dzięki wielkie za oglądanie. Wiemy już, ile zarabiam. Wychodzi to jakieś 1 870 000 na cały dzień. Jeżeli bym zostawił na cały dzień, tyle właśnie bym zarobił. Więc 3 dni i mam nowego huge'a, ale to jest 3 dni naprawdę non-stop komp włączony. Także jeżeli macie na to ochotę, no to włączcie kompa i dropcie te diamenty, dropcie itemki, no i wyjdziecie na to. Kupicie pierwszego peta, potem drugiego, trzeciego, czwartego, aż będziecie mieli naprawdę dużo huge, a może i tytaników. Także polecam wszystkim, jednak łączenie zbierania diamentów i itemów jest chyba najlepszą opcją, jaka jest możliwa. Także polecam jeszcze raz, no i dzięki wielkie za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, hej!